Bulterier. Pies, który prowokuje, pies, który intryguje. Pies, który budzi strach. Spójrzmy prawdzie w oczy. Bulterier nie jest psem, obok którego przechodzi się obojętnie. Jego wygląd, mocna budowa, charakterystyczna głowa, intensywne spojrzenie, to wszystko sprawia, że ludzie instynktownie czują respekt. A może nawet lęk. I to jest zrozumiałe. W końcu, ile razy widzieliśmy w mediach bulteriera, który atakuje? Ile razy słyszeliśmy o agresywnych rasach, wśród których bulterier zajmuje zaszczytne miejsce? Stereotypy, uprzedzenia, strach, to wszystko kotłuje się w głowach ludzi na samą myśl o tym psie. Ale czy słusznie? Czy bulterier to naprawdę bezwzględna bestia? Gotowa w każdej chwili zaatakować? A może to tylko ofiara swojej reputacji? Może za tą groźną maską kryje się zupełnie inny pies? Pies, który kocha, który jest oddany, który pragnie akceptacji. Bo bulterier taki właśnie jest. Silny, odważny, inteligentny, ale też wrażliwy, czuły, kochający. Potrzebuje bliskości człowieka, potrzebuje czuć się bezpieczny i akceptowany.